A dzisiaj popylam sobie w butach z Lidla. Bardzo wygodne. O, jest tobotnica, czy jakoś tak to się zwie. Jest, jest w tym olej? Czy smar? Chyba jest. Ostatnio był deszcz, śnieg, nawałnica. A tu faficzka sobie leży. No i wiało, padało, śnieg padał. A my idziemy nasmarować kalamitki w, w agregacie. Gdzieś te są. Pawie, nie, pa, pawie czy inne? A nie, dzieci widzicie, ale tam stoi paw. Ta, tam paw stoi na łące. GoPro z tym swoim szerokim kątem nie będzie łapać, ale stoją dwa pawie. Może uda mi się przybliżyć. A ja szukam tu kalamitek. I chyba pierwsza gdzieś... A jest tutaj. Pierwsza. Sobie uklęknę tutaj. A da się jakoś obrócić, czy to jest... A. Fajnie, kurna, całe brudne. Dobra. Zapnij się. Ale gówno. Mocniej, bo... Jakie gówno. Polecam moją nieuważność. Dobrze, że sprawdziłem GoPro, bo nagrywało w timelapsie i wszystko to moje męczarnie z tym gównem, zwanym tobotnicą czy jakoś tak, i z rozcinaniem tego poszły na marne. Ale no to wam pokażę teraz. Tak robię dźwignią taką, to może puści. O, puściło coś. Jeszcze trochę musi być. No i tutaj rozwiążę i się widzimy przy kolejnym. Mnie dupa boli od tego siedzenia na tym twardym. Więc sobie przyniosłem garnek i sobie na garku będę siedział. O! Se będę to rozcinał dalej. Jak ja to rozcinam, mogę wam podziękować za to, że mam osiemdziesiąt jeden subów już. Yy, dzisiaj jest chwila niedziela, dwunastego kwietnia. No i bardzo wam dziękuję za te suby. Jeszcze jak ja to sobie tak rozcinam, sobie myślę, że wczoraj w piątek popadało. Nie, dzisiaj jest sobota. No, no to sobota dwunastego kwietnia. No i dziś, wczoraj sobie popadało. Widać, mokra ziemia jest. Kurna. No i tak, no od jakiejś siódmej czterdzieści do, e, do, czekajcie, do jakiejś Cztery, trzynastej trzydzieści, coś takiego. Sporo padało. No, tymczasem ja przez pola do szkoły szedłem, dreptałem. No i jak mnie ten deszczyk spotkał, to jak szłem do szkoły, szedłem, no to buty całe miałem brudne. Koledzy, którzy to widzieli, nie mogli się pozbierać ze śmiechu. No i taka historia, przez pola na ukos. Sąsiad ma takie piachy tam, jak u nas jest jeszcze trzecia, czwarta, to tam za drugą miedzą jest piąta, szósta. I jak wydreptałem ulicą, no to sobie czyściłem o trawę buty, bo tragedia była. Spodnie całe brudne, w skarpetkach po szkole chodziłem. No jakoś to tam było. Przez to prawie paznokieć mi... Znaczy no prawie. Kolega mi na palca nadepnął i mnie teraz boli. No już mniej, ale tam. No i jak my sobie tu gadu gadu, ja już tu praktycznie wszystko rozciąłem. No i... No i prawie wszystko jest. O! Już prawie jest. Jak teraz będzie timelapse nagrany, to się zirytuję. Mi się tak kiedyś do kadeta zdarzyło, tylko to był drut yy, od pastucha. Jadę sobie po łące, jadę i widzę, no dobra, drut, próbuję go ominąć i nagle coś takie i kurna, i schamuję, zgaszam go. Nawet mm, jadę sobie na dwójce i koło mi zatrzymuje dosłownie. No to ja zatrzymuję szybko z, na stopkę go i patrzę, a z tyłu koło całe zaciągnęło drut do siebie, trzeba było stać tam, odwijać. Łańcuch też, pod łańcuch było, tak się zaplątało, gówno, że czy tam stał i to rozplątywał. Drzwi są zamknięte, żeby się nie spierdzielić teraz stąd. Brudne mam buty. Opa! Kurwa. Coś. Rurito. Mendo ty. O! Wlazłem, kurna. Jest. Jest. Jak to się nie nagrało. O. Dobra. Luz. Jak to się odpalało? A no tak, trzeba tutaj. Ty złomie parszywy.
O. Tam trochę gazu. Nie wiem, jak wy słyszycie. No jeszcze trochę gazu trzeba mu dać. No. O. Dobra, jest git. Jedziemy. Coś wolne biegi są. Ale dobra, jedziemy na proste. Mama mi tu w kadr wchodzi. Nie wiem, była grupka szczęściarzy, trzydzieści osób dokładniej. Kurna. Którzy widzieli mój filmik z kartofli. Nie, tak jeszcze wolniej jest. Teraz jest szybciej. Ta i twója teraz. Poszedł stąd za pleńcu, ty. Poszedł stąd. No poszedł! Kurna, ty głupi psie. No. I moja, moją męczarnię z tym sprzęgłem. Jedziemy po balota. A dzisiaj ja po drodze nie jeżdżę, bo prawa jazdy nie ma. Ale no co, jedziemy. A to sprzęgło, kto wie, ten wie. Kurna, trzeba po drodze przejechać. A tam trudno. Dobra, jedzie coś. Tam jest wolne. I przez te chaszcze nic nie widać. To jadę. I tak tędy nic nie jedzie. A jedzie coś czy nie jedzie? Nie jedzie, to jadę. O, sąsiad jedzie z rozsiewaczem Amazona. A to coś robi? Nie wiem. Trzeba tu wjechać. Trawka sobie rośnie. Kurna mać, kiedyś z długą przyczepą tutaj się tak waliłem, że ten kamień przestawiłem tutaj. Dobra, jedziemy. Ja pierdzielę, jak tu telepie. Otworzę sobie szybkę, bo gorąco. Pojadę tutaj, o i to właśnie ten agregat agromasza jest tak wnerwiający, bo mu się wszystko tam zaplątuje. Nie wiem w sumie, jak ja mam tą belkę wziąć.
Dobra, zrobimy redukcję. Kurna ta skrzynia. Już się nauczyłem, dawno nie jeździłem pronarem. Z, tą, z tym sprzęgłem. Dobra, jakoś trzeba będzie nadziać tego balota. Ja pierdzielę, jak to hałasuje. Cofamy. Może podniesiemy. Dobra, gówno. Trzeba od dołu wziąć. Dobra. Dobra. Cofamy. Dobra, jakoś tutaj sobie wycofamy. Powoli. Tylko jakby tu pojechać? Polem nie pojadę. Chyba drogą pojadę. Prawie wnioskowałem samemu, że sobie może polem pojadę. Bo co ja będę ulicą się tłukł? Polem pojadę do dzikich. Dawaj. Dobra, tam. W sumie to nie. No do dzikusów jadę, którędy ja? Dobra, czyli jednak naokoło. Pani zwróciła uwagę, że muszę naokoło jechać, a nie będę się przez pole tłukł. Dobra. Brrr, machino ty. Zakłady. Jedź. Na mać, po tych dołach będę jechał. Jeszcze mi spadnie tabelka. Dobra, to widzimy się, jak będę wrzucał. Dobra, to ja już dojechałem, nic się nie stało. No jedziemy tędy. Kurna, rozpędził się ten szrot. Tam rodzice coś robią, nie wiem, po belki jadą czy co? Nie wiem, co oni tam robią. Ale ja sobie jadę. O, to jest, co to jest? To jest mącznik? Nie, no na pewno jest molifoska. I to jest... Pół... Nie wiem, ale od grupy Azoty.
Dobra. Kurna mać, jak telepie tym złem. Chciałbym poszedł stąd, bo cię nie widzę i cię przejadę. Dobra, znalazłem widły. W sumie dupę krowa. Teraz, które były nowe, te były nowe. Są lepsze. Dobra. Krówka taka, będzie się cielić niedługo. Te podgarnę im trochę. Żryjta i będzie... I roćcie. Dobra, kolejne zadanie bojowe. Trzeba teraz jechać pod nawóz. Co wam mówiłem o tym nawozie? Jedź. Iść ta wio. Ja pierdzielę, jak mnie uszy już bolą od tego piskania. Się zapytał rodziców zaraz, co ten Ferguson tutaj robi. Po co on tutaj jest. Tu siano kiszonka ładna. Dobra, renówka stoi. sto pięćdziesiąt pięć turbo. Nie, sto pięćdziesiąt pięć ukośnik pięćdziesiąt cztery. Dobry sprzęt. Nawet mogę powiedzieć bardzo dobry. Czysta francuska moc. No niby, no niby uturbiona, ale dobra. Ja go chyba zgaszę, no bo co on będzie żłopo paliwa. No i my czekamy na rozwój sprawy. Kolejne zadanie bojowe na dziś. Trzeba będzie worki zapiąć. Podwiążę trochę. A ten? Dobra, można było dwa naraz zapiąć, ale już trudno. Co to jest? Tutaj się zastanawiam, co to jest. Peul... Pulrea. Pulrea, nie znam. Polifoska szóstka. Tam jest R S M. Ta, R S M. Tam też jest chyba R S M. Trzeci, a co to jest? Polrea. Dobra, to do góry wezmę. Co, które ty bierzesz teraz? Polifoską? Stój. No do góry. Do góry! Tutaj tata wziął dwa naraz. Dwie polifoski. Dwa worki polifoskiej. Pronar się tam ślizgał. Dobra, kolejne worki. Chyba wam tego wszystkiego nie będę nagrywał. To będzie za nudne. Weź to. Tu, tu, tu. O. Do góry trochę.
Kolejne dwa worki do przodu trochę. Dobra, niech sobie. Co my tutaj robimy? Dowiedziałem się, co tu będzie. Yy, tu będą, tu będzie R S M kładziony i będzie jechany z tym na pole i będzie tata rozwoził. Czerwone i bury i burę, chodź ze mną na górę, na górę. Dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy. Czerwone i burę i burę, chodź ze mną na górę, na górę. Dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy. To my sobie zbieramy z pola kamyczki. O, taki kawałek ładny jest. Jest zrobiony. I teraz jedziemy tak. Jeszcze z powrotem. I chyba jeszcze raz, no. Czyli jeszcze trzy przyjazdy. Test na murawie R K S. Sędzia nie słusznie podyktował rożny. Na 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 na. Bocian kle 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 kle. Poleciał sobie.